Rozpoczynamy Janeczkiem za kratami, gdyż miał dzisiaj wizytę u weta, bo będzie kastrowany.
Janie!
No i tak obejrzeliśmy trochę dokumentu fifty Centa, kręciliśmy się, Karol robił obiad, a ja robiłam pranie.
Na tym aplikatorze jest serduszko, albo kopytko, jak kto woli.
Dziewiąteczka w kalendarzu adwentowym od mamy. Och, jakie słodziutkie! Moi drodzy, to są laczki, to są kroksy. Temat jest taki, że każdy w mojej rodzinie ma kroksy, bo to są, wiecie, takie laczki, klapcie do robienia rzeczy i one są totalnie przeboskie. Ja mam poprzednią parę swoich kroksów truskaweczki już kilka lat, ale niestety one zaczynają mi się rozpadać. Kroksiki w ogóle, widzicie, jak one do mnie pasują?
Mega dobre, jak zawsze. Ale faktycznie to jest dobre. Bardzo cudowny.
No i tutaj już naprawdę byliśmy zmartwieni, bo czas mijał, zrobiło się późno, a my nie mieliśmy żadnej informacji, ale w końcu telefon zadzwonił i mogliśmy odebrać naszego rozbójnika, szabrownika Janeczka. No i był taki chwiejny po powrocie do domu, miał jedno zaczerwienione oczko, ale jak wam już to opowiadam, to jest wszystko dobrze.
Social media sprzedały nam piękny i wyimaginowany, złudny obraz tego na temat naszej praktyki duchowej, tego, co powinniśmy robić, a przede wszystkim myśleć i tego, jak to powinno wyglądać. I ja sama w pewnym momencie swojego życia, w pewnym okresie zatraciłam siebie przez bardzo głębokie poczucie wstydu na temat tego, co uważam. Myślałam, że moja wrażliwość to przekleństwo, a nie moja supermoc. I też w pewnym momencie i swojej twórczości, i swojej egzystencji na różnych przestrzeniach, płaszczyznach internetowych bardzo chciałam, żeby to wszystko było spójne, legitne, takie wiecie, trzymające się kupy. Bo miałam bardzo głębokie poczucie wstydu i chyba myślę, że mogę też powiedzieć jakieś kompleksy na temat tego, że jakieś moje teorie, wywody i treści no nawet nie są komentowane, ale myślę, że mogę <laughs> śmiało powiedzieć, że były wyśmiewane. Uważam też, że to taki naturalny proces jakiejś naszej drogi życiowej, duchowej i że większość z nas będzie przez to przechodzić. Będziemy mieli różne zawirowania z ego, ale nigdy w tym nie zatracajcie siebie. Nie zatracajcie tego, jakimi ludźmi jesteście, jakie macie wartości. Nie zatracajcie tej takiej czystej ciekawości świata.